Przed nami 632 odcinek serialu Akacjowa 38. Mauro podejrzewa Ursulę o zamordowanie właściciela sklepu jubilerskiego. Fernando wykorzystuje Teresę, choć potem dopadają go wyrzuty sumienia. Leonor ma kłopoty. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 632 odcinku Akacjowej 38, Akacjowa 38, odcinek 632 we wtorek, 3 czerwca 2025 roku, o godzina 18:45 w TVP1. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38? Streszczenie 632 odcinka serialu Akacjowa 38. Soler idzie pod wskazany przez Kajetanę adres. Jest tam sklep jubilerski, lecz jego właściciel właśnie zmarł. Mauro podejrzewa, że zabiła go Ursula, która nie chciała dopuścić Kajetany do swoich tajemnic. Fernando konsumuje swoje małżeństwo z oszołomioną narkotykiem Teresą i ma wyrzuty sumienia. Simon rozmawia z byłą kochanką Eusebia, która sugeruje, że Don Arturo zabił jego i matkę Elwiry, gdy przyłapał ich w łóżku. Habiba okłamuje Mario, twierdzi, że Leonor nie sprzedała swoich udziałów w kopalni.